Miałem to szczęście, że spotkałem się z Romkiem. Wszedłem do sali, w której leżał i nie wiedziałem, w jakiej sytuacji zastanę Romka, czy będzie możliwość porozmawiania z nim. Okazało się, że Romek był w świetnej formie tego dnia. Porozmawialiśmy sobie dość długo i była to świetna rozmowa. Powspominaliśmy dawne, dawne, fajne czasy. Romek do mnie zadzwonił, to był chyba 81 rok i spotkaliśmy się w Warszawie w Akwarium. Taki klub był jazzowy wtedy, teraz już nie ma niestety. Po raz pierwszy się spotkaliśmy, a zadzwonił dlatego, że ja wcześniej nagrywałem dla radia piosenki i po jakiejś sesji nagraniowej gdzieś się Romek dowiedział, że jest taki człowiek jak ja. No i spotkaliśmy się, pogadaliśmy trochę i przedstawił mi właśnie kilka piosenek swoich. Ja zaakceptowałem oczywiście Jolantę natychmiast, bo czułem, że to jest taki fajny numer, taki, który będzie mi leżał, że tak, jak to się mówi zawsze. I kiedy zobaczyłem tekst, to pomyślałem sobie, że to będzie chyba fajny przebój, bo pomyślałem sobie, że to nie można sobie ładnie wyśpiewać la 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 la, tylko to musi być facio, który zmęczony jest życiem. Takie były czasy wtedy, 81 rok, nie było niczego, nawet benzyny nie było. W związku z tym zaśpiewałem tak, jak zachrypiałem po prostu. I ta piosenka wyszła tak, jak powinna być nagrana, bo zresztą słychać do dzisiaj to jest często grana, śpiewana przez trzecie pokolenie, czyli powiedziałbym nawet, że trafiłem bardzo w to. A ja się uczyłem takiego śpiewu, bo ja zawsze słuchałem muzyki soulowej czy innych takich fajnych wykonawców, gdzie nie z ładnym, pięknym, selektywnym głosikiem śpiewają, tylko taki właśnie charyzmatyczny głos ma być, że to, no i wykorzystałem też wszystkie swoje możliwości. Nagraliśmy jeszcze piosenkę Czas ołowiu. To jest chyba najpiękniejsza piosenka, jaką ja nagrałem z Budką. Czas ołowiu, ja nie mówię piosenka, to bo ja często gram to. Jak mówię o tym, to mówię, że to jest utwór czy pieśń. Ja bym to tak nazwał, bo to taki fajny, prawie że patetyczny numer, bo traktuje o ludziach, którzy odeszli. No to trzeba rzeczywiście Tego się nie śpiewa tak lekko, to trzeba zaśpiewać rzeczywiście myśląc o tym i widzieć tę całą sytuację. I ta pieśń mi się najbardziej podoba. Piękna aranżacja. Romek wiedział, że ten utwór mi się bardzo podoba, bo kiedyś rozmawialiśmy na ten temat. I trzecią piosenkę, jaką nagrałem z Budką, to była piosenka Noc Komety. Do programu Telewizja Poznań, z tego co ja pamiętam, potrzebowała do programu w języku polskim Przeboje Świata, chyba robiła telewizja coś takiego. A największym przeżyciem to było Carnegie Hall. Rzeczywiście koncert. Jak ja się dowiedziałem, że mamy tam jechać i mamy tam zagrać, to najpierw się uszczypnąłem, czy to jest prawda, bo to marzeniem każdego artysty jest występ, zagranie tam na żywo na tych deskach tej świątyni sztuki, jakbym to określił, w Carnegie Hall w Nowym Jorku. No to jest w ogóle marzenie każdego. No i ja tam byłem, ja teraz mogę powiedzieć, że ja tam byłem na deskach, nie wewnątrz, tylko byłem na deskach, na scenie. I oczywiście razem z Budką zostaliśmy przyjęci tam bardzo gorąco, na stojąco nas rzeczywiście pożegnano. Romek był bardzo fajnym człowiekiem, to zawsze wesołym, jeżeli po graniu już mógł odpuścić sobie, to rzeczywiście był dowcipny, dużo kawałów fajnych, pieprznych opowiadał. Super, super. To Romek był wtedy kompletnie innym człowiekiem, 180 stopni, na luzie takim. No. Ja zawsze, dlatego ja to pamiętam u Romka, że potrafił być poważny, konsekwentny, a jednocześnie jak już był poza pracą, to był taki na luzie rozrywkowy, świetny gość. No. Bardzo będzie mi Romka brakowało, już brakuje Romka bardzo i ja się tego boję zawsze. To jest tak, jak przyjaciele odchodzą,